Tutaj przed kamerą nie do końca internetową prof... Kurwa. Profesor W i profesor
Jarząbek. S.
ten, co do was nie mówi.
Ja do was nie mówię, bo ja nie mam nic ciekawego do mówienia, jestem zamkniętym w sobie e, li, limbo, limbusem.
Ale on się poprawi i będzie mówił. Słabym, słabym, słabym człowiekiem. Dzień dobry.
Limbusem.
Tak, gramy sobie w tryb Gunmasta. Zmieniamy się co dwie broni, jeżeli w ogóle dojdzie do takiej zmiany. Miejmy nadzieję. Nie, swo- zabijanie swoich się nie liczy. O, ktoś ma ładny nick. O M G, Lejza, piu, piu. <laughs> Dobra.
Rubble Bubble Gum.
Nie!
Nie trafiłeś.
Tutaj, tutaj zaczynać, jak już mecz trwa, zaczynać z pistoletem od początku to jest tragedia. Szczególnie na normalu, nie na hardkorze. Na hardkorze łatwiej. Albo trudniej, to zależy. Ktoś umie. Ja na przykład nie umiem. Jeszcze jak ludzie patrzą.
Mikołaj nie umie. Nie patrz. Widzisz?
Mikołaj cannot into space.
Chyba nie wyjdziemy poza pierwszą broń.
Chyba nie będzie zmiany. Dun dun. Dun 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 dun.
Jeszcze nie widziałem ani jednego wroga.
Ja też nie. To świadczy o tym, że są zwinni, szybcy
Wściekli.
i śmierdzą czosnkiem.
Się powinna rozpaść w pół.
To tak nie działa.
E, z opóźnieniem.
E? Metodyczne podchody. Nie ma nas tu za wielu.
Jep.
Ale wystarczająco, aby zginąć.
Koniec.
Świetnie Mikołajowi idzie. Jeszcze ani jednego zabójstwa.
O, to mogłoby być jak najmniej zabić. O.
O, no to bym wtedy...
Jest! Brawo!
Mom killa!
Jeszcze cztery. Trzy. I się zmieniamy.
No!
No!
Prawie powinno mi zaliczyć jako pół killa. I by było jeden przecinek siedemdziesiąt pięć na przykład zabitego.
Ten dodatek się nie, nie powinien nazywać Close Quarters, Quarters, tylko So Close. Ha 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 ho ho
A, albo... O, a na przykład you barely made it. Albo almost.
ho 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 homeless.
Ha!
Ha, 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 Hanta. Czy to się liczy jako kill?
Hi, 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 hiperglikemia.
<laughs>
Inwazja żartu.
Żart jest... Żart trąci gównem. Cleaning hands first.
No, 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 no! Weź...
<laughs> Ja jestem ambitny chłopak.
Czym go chciałeś zabić, jak tu noża nie ma? A jest?
Nie ma noża. Jest nóż, Miłoszu. Ja go chciałem silną wolą powalić. Nie. Nie ma szans. Nie umrę tutaj. Teraz.
Nie umieraj! Nie chcę umrzeć teraz.
Nie, Nie chcę umierać. Ale tu ładnie. Tap, tap!
Weź go zastrzel.
Mikołaj, Mikołaj i grasz.
Kurwa, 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 zabij go!
Już, już go zabijam!
Jest!
Jest! Zmiana! Szybko!
Jeszcze nie teraz, ale okej!
Interchange. Dun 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 dun.
Tu ktoś biegł.
Dun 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 dun.
Den, den, den.
Nie!
Trafiłem!
Bo już winien być zabity. O, prawie, pół.
Kurwa! Jak się ma karabin, no to... No.
Woda! Skórzewnik.
Woda, woda.
W każdej chwili.
Kamper.
Szkoła. <laughs> Kampi w zaświatach. My już chcemy kolejnego piątku, bo będzie Borderlands.
My już chcemy kolejnego dodatku do Battlefielda, bo już, ograliśmy.
Ten już Ten już, ten już się znudził, ten już jest ograny, my chcemy następnego.
Kurwa, no skąd?
Nicholas Frost, zamrożony Mikołaj. Przygoda, przygoda, w każdej chwili.
Szkoda. Albo idziesz do szkoły, Albo...
Mam raka. Kopiesz doły.
Kopiesz doły, padum. Chuju! On był mój!
<laughs> Nie, Miłosz!
Yeah!
Miała być zmiana co dwie osoby, ale przy tej rotacji to się chyba co broń zmienimy. Jak będzie zmiana co dwie osoby, to źle. Zmiana co...
Co dwie bronie.
Co dwie bronie. Co, co dwie sztuki broni. Bo nie ma broń, jak już mówiłem, liczby mnogiej.
Ku... No.
Manipulacja sprzętem. You camp all the time.
A potem na ostatnim poziomie kampi z nożem.
Oooo! Miłosz, nie przymierzej!
To przyzwyczajenie y, z Call of Duty.
Call of Duty śmierdzi i jest dla śmierdzących <laughs> ludzi. Ja bardzo lubię Call of Duty. Śmierdzę. Bardzo śmierdzi mi.
Wszyscy śmierdzą.
Nie przymierzaj tylko do oka, bo przymierzanie do oka to jest dobre kurwa w Sniper Elite.
No!
No, no.
No! No! O! Widzicie to?
<laughs> To będzie... Ja dzwonię do Trybunału w Strasburgu. Nie mam tego telefonu.
No! On był mój!
Nie.
Kurwa!
Nie.
O!
Już nie unoś się.
Dosłownie.
Eee!
Co?
Dobra. Nie mamy wódeczki, jemy ciastka.
Bo my nie pijemy. Ta cisza nie jest wymowna.
To jest cisza, bo mamy głośniki wyłączone.
No i co? Powiedziałeś, żeby nie przycelowywać i co? I co? I jesteśmy ostatni.
Ostatni będą pierwszy.
mister Kulfon już nie gra. Co to?
To jest... Um, palmiarnia.
Granat!
Zabij!
Noż kurwa!
Dobra, <laughs> spokojnie.
Brak mi
Miłosz tak se, Miłosz tak se wziął do serca to, że do was nie mówi, to teraz będzie do was krzyczał i dużo przeklinał.
szczęścia. Jest!
Je, interchange, interchange, szybko, Miłosz, złaź! Jest, zginąłem. <laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy, nie ma czasu, nie ma czasu, już jedziemy, nadrabiamy straty. Czy straty już nie nadrobimy chyba. A, już Call of Duty. Instynkt zabójcy. Worki z cementem. Betoniara.
Tam ktoś.
To jest trup. To jest lampa.
Kamper.
O!
Rzeźnik zatrzymany.
Rzeźnik rzeźnikiem, ale... Dwa. Interchange!
Ja, sehr gerne! Ich brauche Hilfe.
No, z tą, z tą bronią już ci powinno iść.
Okej.
Jedziemy, jedziemy. Skupienie.
Szybko, szybko. Co ja robię? Kamper. No giń, szmatławcu!
Jest, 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 no, jest, dobra, jest, jeden. Tomes dwadzieścia... Nie, mogę się przy mnie... E?
Ja, snajpa! Czekaj, bo nie, nie widzicie mnie pewnie. Widzicie?
Miłosz ścierwo telewizyjne kradnie całą uwagę.
Jestem gwiazdą małego ekranu.
To się nazywa...
Jestem gwiazdą wyświetlaczy smartfonu.
To <laughs> się nazywa y, szmata telewizyjna. Y, to w ruchu.
Nie, nie.
Nie? Ja już bym go sprzątnął. Tak na, na wszelki wypadek.
Kamper.
To jest trup.
Tu nie.
Kampis ze światów. Osiąga poziom szesnasty. Teraz będzie koniec.
Nie wiem, biegam wokół basenu.
Który nie ma wody w nim, w niego, w nim nie ma wody. Brak wody w tym basenie. Gościu, gościu!
No fuck!
Nie padaj!
Jesteśmy kurwa ostatni.
Ale...
Wymownie.
Wymownie ostatni. To jest... Ostatnim też trzeba umieć być.
Ty... No, gdzie się patrzy? Laguje mi przez niego.
Lager, Luker, Camper, Rotf, Lolz, Luther. Nie, to Marcin Luter. Murzyny. Wolność.
Pożyczka z Stefczyka.
Już? Już? Powstrzymaj się. Ale powinien był zginąć.
Siedemnasty.
A teraz będzie miał problemy. No chyba, że mu się uda. I nie będzie miał problemu. Dun, dun. Dun, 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 dun. Już, już.
Change!
Interchange, interchange. Dobra, dobra. <laughs> Kurwa, Miłosz. Miłosz, ro, Miłosz rozlał wódkę.
Cały. Nie pijemy wódki.
No dobra, ale rozlałeś. <laughs> Cio, cio. Cio! Cio. Coś wybucha.
Kurwa. <laughs> P F, P F.
P F, P F, laser. Laser. Jakie tłumy, jak w Kauflandzie na wyprzedaży papieru ściernego. Nie biegajmy w dwójkę, bo nas łatwiej sprzątnąć, a w sumie biegaj przodem. E, nie głupie. Jeden. Jeden, jeden. Jeden to już prawie dwa, jeszcze tylko jeden, już dwa będzie. Będzie dwa. Będzie jeden. Jeden.
Trzy.
Jestem humanistą, Miłosz jest ściśnięty. On, on umie liczyć, a ja...
Oa.
pięć, sześć, siedem, osiem.
P.
Dobrze.
Do widzenia. E, ja z tej strony był profesor W oraz
Profesor S.
z popitą Woda Grodziska.
Woda.
Piątek Borderlands.